Minister Schreiber, y, puenta do wypowiedzi pana ministra Sikorskiego.
Znaczy tak, no po pierwsze, no to jest wypowiedź i haniebna, i obrzydliwa. I to powiem szczerze, no także obrażająca mnie, bo ja w tym rządzie jestem i pamiętam, co się działo. Jak od szóstej rano dwudziestego czwartego lutego, bo, bo wtedy premier Jarosław Kaczyński zwołał Komitet Bezpieczeństwa, cały rząd zajmował się tym od pierwszych godzin. A ta teza, przypominam, to jest, że w pierwsze dziesięć dni było jakieś wahanie. Jak premier Mateusz Morawiecki rozpoczął e, ofensywę dyplomatyczną, razem z, oczywiście z prezydentem Andrzejem Dudą, ale tutaj był zarzut w stosunku do rządu, więc o tym mówię. Jak przygotowywaliśmy pomoc humanitarną, e, jak przygotowane były już ustawy o pomocy obywatelom Ukrainy i, i tak dalej i tym podobne. Jak zamknęliśmy przestrzeń lotniczą dla, dla rosyjskich wtedy, dzisiaj to już mało kto pamięta, wtedy była dyskusja na ten temat. I rząd był tutaj zawsze na pierwszym miejscu tej walki o wolną Ukrainę i pomocy Ukrainie. Natomiast wiecie panowie, co jest najbardziej dla mnie osobiście smutne? No nie jest tylko to, że jest ta jedna wypowiedź moim zdaniem haniebna, z której no, wycofuje się tak, jak się wycofuje. Ale jakbyśmy prześledzili na przestrzeni lat wypowiedzi, ja sobie, no krótko, ja sobie, no właśnie, to jest problem.
Krótko. To już może darujmy sobie.
To tak, i wspomnimy sobie tak, w dwa tysiące dziewiątym roku sugestia pana Radosława Sikorskiego, że Rosja w NATO powinna być. Kiedy Jarosław Kaczyński w dwa tysiące dziesiątym roku mówi o odradzającym się neoimperializmie rosyjskim, kiedy mówi o tym, że Europa staje się pasywna i Amerykanie. On twierdzi, że zadaje sobie pytanie, czy pan prezes jest na proszkach. Ale są także następne rzeczy. No, rok dwa tysiące trzynasty on mówi tak: oczekuje od polityków PiS deklaracji, ile polskich miliardów chcą wpompować w skorumpowaną gospodarkę Ukrainy. Prawda? PiS przestaje myśleć, kiedy przychodzi do relacji z Rosją. To jest rok dwa tysiące trzynasty, koniec roku, tuż przed za chwilę agresją, agresją Rosji na Ukrainę. No, zaproszenie, zaproszenie ministra Ławrowa na spotkanie z ambasadorami. I to, że Donald Tusk nie odpowiada także dzisiaj na te, na te pytanie, to jest być może, to jest być może związane z tym, to co my próbujemy robić i na co nie ma odpowiedzi, przypomnę Państwu, że zadajemy te dziesięć, dziesięć pytań i na to nikt w Platformie, może pan, pan poseł zechce odpowiedzieć na te pytania, może e, uda się nakłonić Donalda Tuska, aby na nie odpowiedzieć. Zachęcam do tego.